Siema, siema wszystkim, ja jestem Gzielek, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak poprawić swoją edycję w Fortnite, tak żebyście płynnie edytowali. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, to zostawcie tak sześćdziesiąt łapek w górę i nagrywam od ra-, od razu dla was kolejny odcinek. Piszcie też w komentarzach propozycje, z czego ma być kolejny poradnik. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału, bo zostało już niecałe sto subskrypcji do tysiąca, a jest to dla mnie już naprawdę bardzo duży wynik. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Dobra, także pierwszą rzeczą, którą powinniście robić, żeby poprawić swoją edycję, jest to, żebyście sobie poszli na free builda i budowali wszystko, co jesteście w stanie. Edytujecie też przy tym, przy tym wszystko, co budujecie. Na przykład będziecie sobie stawiać sobie przed tobą daszka, edytujecie go trzy razy, lecicie dalej, dziewięćdziesiątka, nie wiem, ścianka, czy coś w tym stylu. Po prostu chodzi o to, że na freebuildzie edytujecie rzeczy, które faktycznie będą w grze, a po prostu na mapkach edytujecie rzeczy, które są postawione przed wami. Tam też bardzo polecam oczywiście mapki, ale freebuild jest jednym ze sposobów, jak poprawić po prostu edycję, bo tam edytujecie wszystko, budujecie przy okazji i oswajacie się jakby z edytami w gierce. Dobra, kolejną ważną rzeczą jest to, żebyście po prostu, y, podczas bud-, fightów na, y, kreatywie, obojętnie na czym, czy one v one, realistic, czy jakichś zone warsach, musicie po prostu edytować wszystko, co jest możliwe, tak żebyście po prostu byli oswojeni z dużą ilością editów i tak żebyście się po prostu nie gubili w tych editach. Mam na myśli to, że jak macie na przykład przed sobą daszek i zamiast biec tak normalnie sobie z, z kilofem w łapie, to edytujecie sobie na przykład ten daszek przychodząc, postawcie sobie ściankę, zedytujcie ją. Teraz nie chodzi tutaj, że po prostu wastujecie macy, tylko trenujecie swoje edity, bo na kreatywie i tak zaraz będzie druga gierka, także na spokojnie możecie edytować wszystko, co jest na waszej drodze. Dobra, kolejną ważną rzeczą jest to, żebyście po prostu, y, podczas bud-, fightów na, y, kreatywie, obojętnie na czym, czy one v one, realistic, czy jakichś zone warsach, musicie po prostu edytować wszystko, co jest możliwe, tak żebyście po prostu byli oswojeni z dużą ilością editów i tak żebyście się po prostu nie gubili w tych editach. Mam na myśli to, że jak macie na przykład przed sobą daszek i zamiast biec tak normalnie sobie z, z kilofem w łapie, to edytujecie sobie na przykład ten daszek przychodząc, postawcie sobie ściankę, zedytujcie ją. Teraz nie chodzi tutaj, że po prostu wastujecie macy, tylko trenujecie swoje edity, bo na kreatywie i tak zaraz będzie druga gierka, także na spokojnie możecie edytować wszystko, co jest na waszej drodze. Jeżeli nie lubicie sobie ćwiczyć edycji podczas normalnych, y, fightów, to tutaj macie mapkę do edycji, kodzik macie właśnie teraz na ekranie, możecie sobie przepisać. No i po wejściu widzę was takie coś, coś w tym stylu, bierzecie sobie, y, te dwie rzeczy do movementu. I w tej mapce jest o tyle to fajne, że możecie sobie na przykład uderzyć w, w zielony kolorek i macie całe, y, tło nie-, y, zielone. Na przykład walicie sobie w niebieskie i macie całe niebieskie. Teraz tak, macie tutaj cztery różne rzeczy. Edycja tuneli, czyli tak jakby prosto sobie biegniecie, edycja w górę, daszków, w dół i takie wieże. Dobra, to jest, y, pierwsza jakby edycja tuneli. To jest mega dużo fajnych tych poziomów. Mega, rozgrzewam się często na tej mapce, dlatego wam polecam do edycji. Tutaj macie zwykłe ścianki do edycji. Tak to wygląda. Tutaj pod następnie idziecie przez schody do edycji. Tam na końcu jest taka ściana, która was jakby, y, depa na, na początek, jakby tutaj, żebyście mogli sobie kolejny kolejny poziom przejść. No i po prostu tak to wygląda, edytujecie sobie te wszystkie rzeczy. Tutaj na przykład macie z resetem edycji, reset edycji, yy, ściany z edycją schodów. Mega fajne, polecam się nauczyć. Yy, tutaj macie reset edycji z daszkami, też mega spoko opcja. Mega fajne i tak, i tak macie po prostu, robicie sobie wszystkie poziomy. Tutaj na przykład chodzi o to, że y, resetujecie sobie edycję y, ścianek na bokach i y, lecicie dalej. Tutaj jest to samo, tylko że nie ma jakby tej przerwy, przerwy jednego, jednej kratki, tylko jest od razu wszystko musicie na, na raz, tak. No i tak to wygląda. Teraz y, jest jakby to wszystko jest połączone tutaj w jednym i teraz tu są różne poziomy. Tu masz taki łatwy, są y, tylko podłoga, tu jest podłoga z daszkiem, tu jest podłoga z daszkiem i ściana. Tutaj jest podłoga z daszkiem i jeszcze daszek jest na dole. Tutaj jest jeszcze ścianka do edycji. Tutaj macie y, edycja ścianki przed, daszki, daszki, dash, reset, reset, edycja. No, y, najtrudniejsze są te dwa, te dwa, trzy ostatnie poziomy. Na przykład tutaj, że musicie robić tak, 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 tak. Double edit, reset ścianki z przodu i reset daszka, reset tego. Tak, coś w tym stylu. Y, ale oczywiście ja też na początku nie umiałem tego przechodzić, ale gdy ćwiczyłem sobie tą mapkę, to yy, po prostu już się wprawiłem w to, jak to przechodzić. Dlatego polecam wam ćwiczyć tą mapkę, bo ta mapka jest mega fajna, mega przydatna. Tak jak mówiłem, rozgrzewam się na niej, dlatego mogę ją polecić, bo mega często ją gram. A teraz polecimy jakby do kolejnego poziomu tej mapki. No i kolejny poziom mapki to jest po prostu edycja w górę, także wchodzicie sobie i macie tutaj pełno poziomów, od double editów aż po triple edity, aż po triple edity z y, schodami. Tutaj macie właśnie te double, y, triple edity z resetem y, ścianki. Coś w tym stylu. Następnie przechodzicie sobie do takiego obok poziomu i tu już po prostu tam są y, normalne, tu są z daszkami, tam są z rampą. Idziecie sobie na przykład do daszków, edytujecie daszek, double edit, edytujecie daszek, double edit, edytujecie daszek, double edit. I tak sobie robicie cały czas. Pokażę wam, jak dojdziecie sobie już do końca, to co się stanie. No po prostu jak już skończycie te wszystkie y, poziomy, tutaj wam pokażę, o co chodzi. Jak skończycie już sobie te wszystkie poziomy i wchodzicie w tą ściankę na końcu i to was y, depa na sam początek. Tak samo jest na każdym poziomie, także o to się nie musicie martwić, że trzeba potem wracać czy coś. Tutaj macie dokładnie to samo, tylko że z rampą, na przykład edytujecie sobie tak, tak, tak. No, no i bardzo fajne y, te mapki są. Bardzo polecam tą mapkę. Teraz edycja w dół. Edycja w dół też jest mega przydatna. Tutaj macie y, podłogę, tutaj macie podłogę z daszkiem, tutaj macie podłogę z daszkiem plus ścianka. Tutaj potem macie już y, jakby ewolucję tych poziomów, że edytujecie sobie tak, edytujecie, musicie jeszcze dołożyć do tego schody. Także ta mapka zawiera wszystko, co powinniście, jakby, co macie w gierce. Macie nawet reset daszków.
Reset daszków macie, macie, mm, pod koniec macie też y, jakby rampy wzdłuż na przykład i nie wiem, idziecie sobie w late game i macie takie coś, to sobie robicie takie coś, a nie, że się po prostu się, nie wiem, gubicie i nie wiecie, jak zedytować ściankę i, i zginiecie w strefie. Dobra, ostatni jakby level to jest po prostu edycja wież. Macie kilka poziomów, macie tutaj tylko samą podłogę, tutaj macie podłogę ze schodami, tutaj macie to samo, to samo, to samo, tam macie potem daszki. I tutaj na przykład macie poziom też z resetem jakby podłogi, że musicie ją zresetować, zedytować schod-, o, tutaj też macie na przykład daszki, daszki, dwa daszki i reset, y, edycja y, schodów, dwa daszki, znaczy daszek z podłogą, schody, podłoga, daszki, podłoga, daszki, podłoga. Mega fajna jest ta mapka, powtarzam się, już wiem, ale naprawdę jest mega potężna. No i po prostu jak spadniecie na sam dół, to tutaj macie back, idziecie sobie do back, no i po prostu przychodzicie. Jeżeli chcecie się jakby cofnąć do poziomu, w którym jakby do tego lobby, to po prostu wchodzicie w home, zawsze przed takim czym będzie home tutaj, zaraz za wami. Jeszcze mogę wam polecić to, żebyście sobie poszli po prostu na mapkę Mongrola, kodzik macie na górze ekranu. No i po prostu y, przed ćwiczeniem edycji przechodzicie sobie taki jeden edit kurs i gdy już jakby zrobicie go cały, patrzycie na czas i po tygodniu na przykład ćwiczenia editów, no i po prostu i patrzcie, o ile wasz czas się poprawi, czy się w ogóle poprawił. Jeżeli tak, to, to znaczy, że dobrze robiliście, że ćwiczyliście te edity. Pamiętajcie, żeby przed y, ćwiczeniem czegokolwiek się dobrze rozgrzać, bo na przykład nie rozgrzewałem się teraz i moje edity nie są jakieś super, ale ogólnie to polecam y, wszystkie mapki, które robiłem, wszystkie porady, czyli musicie po prostu y, edytować wszystko, co macie przed sobą, na przykład musicie w fightach przede wszystkim, musicie y, freebuildować się jak najwięcej i z edytami wszystkim, czy, co możecie, no i po prostu y, jeszcze te mapki na edycję. Dobra, ja się będę żegnał z wami z tego miejsca, jeżeli filmik wam się spodobał lub przydał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie też subskrypcję na kanale, bo jesteśmy bardzo blisko tysiąca. To by było na tyle i siema!